Z Ewangelii Świętego Jana. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt, i oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: przyjdź, Panie, zanim ujrzę moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. I kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej. Rzekli mu: wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Widzimy Jezusa, który wysłuchuje człowieka, ale nie tak, jak człowiek tego oczekuje. Królewski urzędnik prosił go: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Ale Jezus nie poszedł. Dlaczego? Bo wystarczy Jego słowo. Słowo Jezusa wypowiedziane w jednym miejscu ma moc daleko, daleko w drugim miejscu. Słowo Jezusa wypowiedziane dawno temu ma moc dzisiaj. Ewangelia nie tylko uczy nas mądrości, ale ma moc zmienić w naszym życiu to, czego nie potrafimy o własnych siłach, mimo wielu dobrych chęci, mimo wielu starań. W dzisiejszej Ewangelii czytamy: uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł.
Poszedł i przekonał się, że to słowo ma zasięgi, potężne zasięgi, że zanim wrócił, jego syn był już zdrowy. Żeby uwierzyć słowu Jezusa i przekonać się o jego skuteczności, trzeba je czytać, trzeba po nie sięgać. Nie mogę mówić, że lekarstwo jest dla mnie nieskuteczne, jeśli go nie wypróbowałem. Słowo Boże jest takim właśnie lekarstwem dla tych przestrzeni naszej duszy, gdzie różne współczesne środki okazują się zawodne. A więc sięgaj po słowo, które ma moc, jak mówi święty Paweł w liście do Filipian. Trzymajcie się mocno słowa życia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.